Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Nie żyje nam. Niech mu gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie A kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje na, Niech żyje nam Niech żyje nam! W drodze szczęściu pomyślności niechaj żyje nam!